Są w historii bitwy ważne i mniej ważne, ale krew żołnierska w nich przelana jest zawsze taka sama. Doniosłość dzisiejszej uroczystości dodaje fakt, iż w bryle jednego yy, pomnik, yy, pontonu znajduje się ziemia w urnie przywieziona w dwa tysiące szóstym roku przez pana Władysława Kubiaka z pola bitewnego pod Lenino.
Wszyscy dobrze wiemy, że historię Polski każdego roku piszemy niestety w nieco inny sposób. Wiemy, że mamy w naszym państwie skłonność do malowania tych historycznych barw w odcieniach czarnych albo białych. A historia Polski była historią ciężką i skomplikowaną. W tej historii Polski mamy przecież i żołnierzy i spod i Lenina, i Monte Cassina. I mamy obowiązek pamiętać o nich wszystkich. Dlatego, że polski żołnierz nie miał zasady wpływu na to, skąd, kiedy i pod czyim dowództwem walczył o wyzwolenie Polski. I ci chłopcy, którzy siedemdziesiąt lat temu stoczyli potwornie krwawą bitwę, byli przecież ludźmi o strasznie bolesnej przeszłości. Zapominamy często, że oni szli do Polski wychodząc z Syberii, wychodząc z gułagów i obozów. Oni chcieli walczyć o Polskę, walczyli o nasze państwo, zapłacili też często za to najwyższą cenę. Ta rocznica rozpoczęła chwalebny szlak pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, szlak, który przywiódł polskich żołnierzy do Berlina. Na tym szlaku walczyło ponad czterysta tysięcy Polaków. Ponieśliśmy w tej wojnie straszliwe straty, ale to dzięki tym żołnierzom Polska na pewno została wyzwolona szybciej, niż by to się stało w innej okoliczności. Dzisiaj, kiedy zastanawiamy się nad tymi losami, nad tym, dzięki komu mamy taki, a nie inny kształt Polski, powinniśmy pamiętać zawsze o tym, że to dzięki tym żołnierzom do Polski dzisiaj należy Szczecin, Kołobrzeg, Zielona Góra i Wrocław. To potem ci żołnierze odbudowywali ziemie północne i zachodnie.
Ale ja, korzystając z tej uroczystości, chciałbym także oddać cześć wszystkim żołnierzom, którzy potem służyli w Ludowym Wojsku Polskim. Dzisiaj, jeżeli z dumą możemy mówić o tym, że mamy po raz pierwszy w polskich dziejach całe lata i dziesięciolecia lat bez żadnej wojny, to jest także to zasługa was. I chciałbym, żeby to święto nawiązujące do tej bitwy było także świętem panów. Wyście dobrze służyli Polsce. Dziękuję.